Na naszym wiosenno-świątecznym przedstawieniu wielkanocnym, który dzieci bardzo długo przygotowały. Niestety choroba nas nie oszczędziła. <laughs> Jesteśmy w bardzo okrojonym składzie. Trzymajcie kciuki, żeby wszystko nam się udało. <laughs> I zapraszam.
Nasza wiosna, wiosenka to wiosenna jest piosenka o przyrodzie, co się budzi z zimowego snu. W naszej wiośnie wiosence dzisiaj klaszczę w swoje ręce za kwiatki kolorowe i za zapach bzu, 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 bzu. Kwiatami posypane łąki, w koronach drzew już słychać skowronki. A tu skacze żabka mała i w stawie się schowała. Nasza wiosna, wiosenka to wiosenna jest piosenka o przyrodzie, co się budzi z zimowego snu. W naszej wiośnie wiosence dzisiaj klaszczę w swoje ręce za kwiatki kolorowe i za zapach bzu, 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 bzu. Bociany z długimi nogami stąpają pomiędzy trawami i witają panią wiosnę, kle, kle, klekocząc radośnie. Nasza wiosna, wiosenka to wiosenna jest piosenka o przyrodzie, co się budzi z zimowego snu. W naszej wiośnie wiosence dzisiaj klaszczę w swoje ręce za kwiatki kolorowe i za zapach bzu, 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 bzu. Wiosna, wiosna, piękna i radosna. Wiosna, wiosna jest wśród nas. Wiosna, wiosna, piękna i radosna. Wiosna, wiosno, to twój czas. Wiosna, wiosna, piękna i radosna. Wiosna, wiosna Jest wśród nas. Wiosna, wiosna, piękna i radosna. Wiosna, wiosna, to twój czas. Nasza wiosna, wiosenka, to wiosenka jest piosenka. O środzie co się budzi zimowego snu. W naszej wiośnie, wiosence dzisiaj klaszczę w swoje ręce. Za kwiatki kolorowe i za zapach bzu, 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 bzu.
Witajcie goście i widzowie mili. Cieszymy się, żeście tu tak licznie przybyli. Chcemy, by to spotkanie w pamięci waszej zostało i o wielkanocnych zwyczajach wam przypominało. Wielkanocne obyczaje wszyscy dobrze znamy. Przy świątecznym stole razem przebieramy.
Wielkanocny obrus, jajka malowane, jest też i kurczątko, i cukrowy baranek. Jest też i kurczątko, i cukrowy baranek. Wielkanocny stół pełen jest pyszności. Wielkanocny stół czeka już na gości. Wielkanocny stół pełen jest pyszności. Wielkanocny stół czeka już na gości. Honorowe miejsce zajmuje święconka. Jest też i Mazurek, no i Baba Wielkanocna. Jest też i Mazurek, no i Baba Wielkanocna.
Wielkanocny stół pełen jest pyszności. Wielkanocny stół czeka już na gości. Wielkanocny stół pełen jest pyszności. Wielkanocny stół czeka już na gości. W wazonie żonkile i też w wazie kotki, krokusy i bukszpany, to wszystko dzisiaj mamy. Krokusy i bukszpany, to wszystko dzisiaj mamy. Wielkanocny stół pełen jest pyszności. Wielkanocny stół czeka już na gości. Wielkanocny stół pełen jest pyszności. Wielkanocny stół czeka już na gości. Gdy cała rodzina do stołu zasiada, podzielić się jajeczkiem to nie lada sprawa. Podzielić się jajeczkiem to nie lada sprawa. Wielkanocny stół pełen jest pyszności. Wielkanocny stół czeka już na gości. Wielkanocny stół pełen jest pyszności. Wielkanocny stół czeka już na gości.
Proszę, Zosia. Bardzo proszę, bardzo. No i fajnie. Dobrze, ja zacznę. Biały obrus na... O, o, niech ktoś wyłączy. Biały ob... Nie działa. Momencik. O, wyłączyć, no już powinno być. Biały obrus na stole, w wazonie bazie. Czas spakować koszyczek, bo jest pusty na razie. Masło wezmę z lodówki, babkę upiecze mama, ale skąd wziąć baranka, bo ja nie wiem sama.
Hej, owieczko, czy słyszysz? Mamy ciebie pytanie. Czy baranka pięknego do koszyczka dostanę?
Na łące pod lasem kilka jagód ale przecież nie oddałam dzieci do koszyka. Co to zrobimy?
Ja mam pomysł doskonały. Oto baran jest z cukru, do koszyczka doskonały.
W naszym lesie zakwitła leszczyna, czy to już, czy wiosna się zaczyna? Widzę w bazie krokusy żołkile, to przyroda rośnie w siłę. Wszyscy się ratują, okno się wpatrują, marzą o pisankach i zajączkach z czekolady. Wystrojony zielony buszpanek, uśmiechnięty maślany baranek, siedzi sobie w koszyczku z wikliny, obok jajek i wędliny. Wystrojony zielony buszpanek, uśmiechnięty maślany baranek, siedzi sobie w koszyczku z wikliny, obok jajek i wędliny. W końcu przyszła radosna nowina, święta już niech zlezie się rodzina. Razem z babcią ozdabiam pisanki, malujemy wesołe sasanki. Wszyscy się radują, przygotowują, marzą o kurczaczkach i jajkach z marcepanu. Wystrojony zielony buszpanek, uśmiechnięty maślany baranek, siedzi sobie w koszyczku z Wikliny, obok jajek i wędliny, wystrojony zielony buszpanek, uśmiechnięty maślany baranek, siedzi sobie w koszyczku z wikliny, obok jajek i wędliny.
Rysiu, Rysiu, Rysiu i Mikołaj. Teraz
Teraz jej nam potrzeba. Chodźmy spytać kokoska, czy da nam pięknych jajek na pisankę troskę.
Chodźmy.
Chodźmy do kurnika. Kurka, kurka, kaczka. Spytaj, czy piękna jajka to wszystko dostaniemy.
Powiesz nam? Nie wiem, nie wiem, czy mogę wam swoje jajka powierzyć. Czy wy wiecie, jak z jajkiem obchodzić się należy?
Trzeba nieść je ostrożnie, powoli, delikatnie. Będzie jajko sadzone, gdy na ziemię spadnie. Dziękujemy ci, kurko, pisanki, kraszanki całe w ornamentach uświetnią nasze wielkanocne święta.
Pisanki, pisanki, jajka malowane, z nieba Wielkanocy wezwani pisane. Pisanki, pisanki, jajka kolorowe, na nich malowane bajki pisankowe. Na jednej kogucik, a na drugiej słońce, śmieją się nad Trzeciej laleczki tańczące, na czwartej poduszki, a na piątej gwiazdki, na każdej pisance piękne opowiastki.
Już. Oliwcia, chodzi Mikołajek. Mikołajek. Oliwciu, już, już.
Chodźmy teraz na pole. Na pole dlaczego? Gdzie widziałaś ostatnio zająca jakiego? No tak, zającek. Kompletnie zapomniałam. Takiego pusysty, takiego bym chciała.
Dzień
Dobry, zajączku!
Dzień dobry, moi kochani. Ten cały ranek jajek na pisanki. W salonie tego nigdy nie znalazłem.
My mamy w koszyku pisanek bez liku. Chodź z nami, zajączku, święta tuż, tuż.